Now I'd like to do some preparation with each and every one of you for, for this March twenty-second event.
Teraz chciałbym przygotować każdego z Was do wydarzenia dwudziestego drugiego marca.
Let's put on some music, and I ask you to get very relaxed in whatever you're doing, wherever you are.
Włączmy muzykę i proszę Was, abyście byli zrelaksowani we wszystkim, co robicie i gdziekolwiek jesteście.
Don't worry if you fall asleep because you're really not asleep.
Nie martw się, jeśli zaśniesz, ponieważ naprawdę nie śpisz.
You're just letting yourself go into an altered state that makes you more open to what comes next.
Po prostu pozwalasz sobie wejść w odmienny stan, który sprawia, że jesteś bardziej otwarty na to, co nadejdzie.
Let's take a deep breath in preparation for Heaven's Cross.
Weźmy głęboki oddech, przygotowując się do Krzyża Niebios.
What we're coming to now is, is a destiny, is your destiny.
To, do czego teraz dochodzimy, jest przeznaczeniem. Jest waszym przeznaczeniem.
This destiny isn't scripted out by other beings somewhere else.
Ale to przeznaczenie nie jest wymyślone przez inne istoty gdzieś indziej.
This destiny isn't mandated by some god or gods.
To przeznaczenie nie jest nakazane przez jakiegoś Boga lub bogów.
This destiny is not necessarily even part of any group effort.
To przeznaczenie niekoniecznie jest nawet częścią jakiegokolwiek wysiłku grupowego.
This, this is your destiny.
To jest twoje przeznaczenie.
This is something that you chose a long time ago, and you've continued to choose it over and over.
To jest coś, co wybraliście dawno temu i nadal to wybieracie.
The destiny of being here on the planet in a human form.
To przeznaczenie bycia tutaj na planecie w ludzkiej formie.
It's like,
To prawie jak kodowanie, które sam sobie dałeś,
it's almost like a coding that you gave yourself that will guide you to here safely.
które poprowadzi cię tutaj bezpiecznie,
That will guide you to this very point of Heaven's Cross.
które poprowadzi cię do tego punktu niebiańskiego krzyża.
There was times when you almost did everything you could to stray away from that destiny or to avoid it, but that coding of energy brought you right back here,
Były chwile, kiedy robiłeś prawie wszystko, co mogłeś, aby odejść od tego przeznaczenia lub go uniknąć. Ale to kodowanie energii przywiodło cię z powrotem tutaj.
right in line,
Ustawiło cię w szeregu, gotowym na krzyż niebios.
ready, ready for Heaven's Cross. And here we are.
I oto jesteśmy.
I ask you to feel into that chosen destiny of yours,
Proszę was, abyście wczuli się w to wybrane przeznaczenie, cofając się o tysiące, dziesiątki tysięcy lat, aż do czasów Atlantydy.
going back thousands, tens of thousands year, of years, all the way back to the times of Atlantis. A chosen destiny.
To twoje wybrane przeznaczenie.
Nothing dictated to you from the outside, but one that you and your soul chose.
Nic nie dyktowało ci z zewnątrz, tylko to, co ty wybrałeś dla swojej duszy.
Take a good deep breath.
Weźmy porządny, głęboki oddech.
Your soul's destiny to be here.
Przeznaczeniem twojej duszy jest być tutaj.
None of this was a mistake, although I know you've doubted it along the way, but none of it a mistake at all.
Nic z tego nie było błędem, chociaż wiem, że po drodze w to wątpiłeś, ale nic z tego nie było błędem.
There's a grace and a beauty to this.
Jest w tym wdzięk i piękno.
There's a deep richness to it.
Jest w tym głębokie bogactwo.
It was like you
To było tak, jakbyś stworzył mapę drogową.
created the roadmap. More than anything, what would be the destination, which is here right now.
I co więcej, jakie byłoby twoje przeznaczenie, które jest tu teraz, a następnie zintegrowałeś się ze sobą.
And then you integrated it within you. And while your mind may not have remembered it, while things may have happened along the way that you thought surely you'd get pulled off that, off that path, it kept on guiding you to right here.
I chociaż twój umysł mógł tego nie pamiętać, gdyż po drodze mogły wydarzyć się rzeczy, o których myślałeś, że z pewnością ściągną cię z tej ścieżki, to wciąż prowadziło cię tutaj.
This is your chosen destiny.
To jest twoje wybrane przeznaczenie.
That's why you're here.
To dlatego tu jesteś.
You weren't just lucky.
Nie dlatego, że miałeś szczęście.
It wasn't because you were so smart.
Nie dlatego, że byłeś tak inteligentny.
It was because you allowed yourself
To dlatego, że pozwoliłeś sobie dojść do tego punktu.
to come to this point. Feel into your destiny of being here right now.
Wczujcie się w swoje przeznaczenie bycia tutaj i teraz.
Imagine,
Wyobraźcie sobie.
imagine all the energies it took to get here.
Wyobraźcie sobie wszystkie energie, których było trzeba, aby się tu dostać.
Imagine when there's times you doubted so much, when at times you wanted to leave the planet,
Wyobraźcie sobie, kiedy były chwile, w których tak bardzo wątpiliście, kiedy czasami chcieliście opuścić planetę.
times you felt so very, very lost.
Kiedy czuliście się tak bardzo, bardzo zagubieni.
But yet you had this coding of destiny within you that brought you here.
Ale jednak miałeś w sobie to kodowanie przeznaczenia, które cię tu przywiodło.
Feel into this lifetime and all you've gone through, and
Wczujcie się w to życie i wszystko, przez co przeszliście.
<laughs> what a story.
Co za historia.
Or I should say, what a lot of stories.
A przynajmniej powinienem był powiedzieć, cóż, tak wiele historii.
I think it's now time to release all of that.
Myślę, że nadszedł czas, aby uwolnić się od tego wszystkiego, od każdej rany, którą masz, od każdej wątpliwości, którą masz, od każdego złamanego serca, od każdego poczucia winy lub wstydu,
Every wound that you have, every doubt that you have, every broken heart, every, every feeling of guilt or shame, every questioning, did you do it right?
od każdego pytania, czy zrobiłeś to dobrze,
Every bad score or bad mark you've ever given yourself,
od każdego złego wyniku lub złej oceny, jaką kiedykolwiek sobie dałeś, od każdego poczucia porażki,
every feeling of failure, every feeling of being small and all that,
od każdego poczucia bycia małym i braku poczucia własnej wartości.
lack of self-worth, You're human. You aren't gonna solve it.
Jesteś człowiekiem i nie rozwiążesz tego.
You can play with it <laughs> as you do.
Możesz się tym bawić, tak jak to teraz robisz i wiesz, co się dzieje?
And you know what happens? It just creates stories that goes off into the other realms and sometimes continuing almost endlessly.
To po prostu tworzy historie, które odchodzą do innych wymiarów, czasami kontynuując prawie bez końca.
Because all this time you've been being called by the soul
Ponieważ przez cały ten czas byłeś wzywany przez ją, przez duszę.
just to release it,
Tylko po to, aby to uwolnić.
so that the cleansing and result of the cleansing, the wisdom can come.
Aby oczyszczenie i rezultat oczyszczania, mądrość, mogła przyjść.
You might ask, well, why haven't we just done that?
Możesz zapytać, dlaczego po prostu tego nie zrobiliśmy, jeśli to takie proste, dlaczego tego nie zrobiliśmy?
If it's so easy, why haven't we done it? It's because you wanted to continue playing with the story.
To dlatego, że chciałeś kontynuować zabawę z historią.
You wanted to continue feeling what it was like to feel wrong, bad, dark,
Chciałeś nadal czuć, że jak to jest czuć się źle, mrocznie, niegodnie.
unworthy. You wanted to hold on to it
Chciałeś trzymać się tego dla doświadczenia, dla głębi, z jakiegokolwiek innego powodu, ale teraz nie możesz przejść przez krzyż niebios, nadal trzymając te rzeczy, więc uwolnijmy je.
for the experience, for the depth, for whatever reason, but now you can't, you can't go through heaven's cross still holding those things. So let's release them. All of it.
Wszystkie.
Your soul is here right now, not in some other far-off place.
Twoja dusza jest tu i teraz. Nie jest w jakimś innym, odległym miejscu, nigdy tam nie była.
It never has been. It's here right now.
Jest tu i teraz.
It's always been ready, always available
Zawsze była gotowa, zawsze była dostępna,
for you to let it go.
abyś mógł odpuścić.
That's all it took.
To wszystko, co było potrzebne.
That's all it took.
To wszystko.
I can hear some of you saying, well, Adamus, it can't be that easy.
Słyszę, jak niektórzy z was mówią, no cóż, Adamusie, to nie może być takie proste.
It is.
Jest.
I ask now that
Proszę teraz, abyście temu wszystkiemu odpuścili.
you release it, you let it go. You don't even have to know what it is. You just release it.
Pozwólcie temu odejść, nie musicie nawet wiedzieć, co to jest. Po prostu odpuśćcie.
The hurts and the wounds and the anger,
Zranienia, rany i złość.
the feeling of done something wrong, you can't, you can't correct it in your mind.
Poczucie, zrobiłem coś złego. Nie możesz, nie możesz tego poprawić w swoim umyśle, już to wiesz.
You know that already. But you can release it.
Ale możesz to uwolnić.
The soul has been waiting.
Dusza czekała.
Your spirit, I am, whatever you want to call it, it has been waiting for this, for you to say, I release.
Wasz duch, ja jestem. Jakkolwiek chcecie to nazwać, czekało na to, żebyście powiedzieli: uwalniam.
I let these things be cleansed.
Pozwoliłem, aby te rzeczy zostały oczyszczone.
I release them so that they can finally go to wisdom.
Uwalniam je, aby mogły w końcu przejść do mądrości.
No good comes from holding on to these things.
Nic dobrego nie wynika z trzymania się tych rzeczy.
You're not going to learn anything more.
Nie nauczysz się niczego więcej, nie osiągniesz ludzkiego poziomu mądrości, trzymając się ich.
You won't achieve a human level of wisdom by holding on to them. No good comes from it.
Nic dobrego z tego nie wyniknie.
You just continue carrying the burdens and creating
Będziesz po prostu nadal nosić ciężary i dalej tworzyć ścieżkę z coraz większymi trudnościami i utrudnieniami.
a path forward of even more and more hardship and Now, as we come to Heaven's Cross, I implore each and every one of you to release these things, whatever it is.
Teraz, kiedy dochodzimy do Krzyża Niebios, błagam każdego z was, abyście uwolnili te rzeczy, czymkolwiek one są.
You don't even have to know. All you have to do is allow the release.
Nawet nie musisz wiedzieć co. Wszystko, co musisz zrobić, to pozwolić na uwolnienie.
And let your soul take it from there.
I pozwolić swojej duszy zabrać to stamtąd.
Let the soul cleanse it
Niech dusza oczyści to wszystko i doprowadzi do mądrości.
and bring it to wisdom. No, you don't have to.
Nie, nie musisz tego nosić.
You don't have to keep carrying it,
Myśląc, że musisz zachować zapisy tego, co jest dobre, a co złe, co zrobiłeś dobrze, a co źle.
thinking that you must retain these records of what's right and wrong, what you did good and bad. You don't need to do that.
Nie musisz tego robić.
Take a good deep breath right now.
Weź teraz porządny, głęboki oddech.
Feel the presence of your soul.
Poczuj obecność swojej duszy.
It's right there.
To jest właśnie tam.
Your divinity.
Twoja boskość.
Your divinity is the thing between every thought, every memory.
Twoja boskość jest w każdej myśli, w każdym wspomnieniu. To jest rzecz w każdym doświadczeniu, które miałeś.
It's the thing between every experience that you've had. It's always been there.
To zawsze tam było.
And now the gravity is lifting
A teraz grawitacja podnosi się, abyście mogli to poczuć.
so that you can feel it. Now you can release to it.
Teraz możecie to do niej uwolnić.
Take a good deep breath.
Weźmy porządny, głęboki oddech.
Now comes the time of the apocalypse.
Teraz nadchodzi czas apokalipsy
And it comes the time of releasing to your soul.
i przychodzi czas uwolnienia się do waszej duszy, aby przestać ją ukrywać, strzec jej, trzymać się jej, myśląc, że musicie się z niej nauczyć, że musicie nieść ten ciężar, abyście nie robili już tych złych ludzkich rzeczy.
Stop hiding it, guarding it, hanging on to it, thinking that you have to learn from it, that you have to carry this burden so you don't do human wrong things anymore. It's time to release it to your soul
Nadszedł czas, aby uwolnić to do swojej duszy
and let the soul take it from there.
i pozwolić duszy zabrać go stamtąd.
Let the soul cleanse it and bring it to wisdom and then give it back to you as your divinity.
Niech dusza oczyści i doprowadzi do mądrości, a następnie odda ją wam jako waszą boskość.
As your divinity.
Jako waszą boskość.
As you walk on the earth as an embodied master, let these things that you've held on to, your grief and your agony and your pain,
Kiedy chodzicie po ziemi jako wcielony mistrz, pozwólcie tym rzeczom, których się trzymaliście, waszemu smutkowi, waszej agonii i waszemu bólowi,
even your human physical condition, your body, let go of it.
nawet waszej ludzkiej kondycji fizycznej, waszemu ciału, puścić to.
Give it unto your soul
Dajcie to swojej duszy dla oczyszczenia i mądrości.
for cleansing and wisdom. And now,
A teraz,
with the apocalypse,
wraz z apokalipsą,
what happens is then the soul gives that right back as divinity,
to, co się dzieje, to dusza oddaje ci to z powrotem jako boskość.
as a remembering your divine nature, as a remembering
Jako pamiętanie o swojej boskiej naturze, jako pamiętanie części, które dawno zostały zapomniane.
parts that were long, long forgotten.
Don't struggle anymore with
Nie walczcie już z próbami naprawiania rzeczy.
trying to fix things. Don't carry the burdens anymore.
Nie noście już ciężarów.
I mean this literally.
Mówię to dosłownie.
I mean everything.
Mam na myśli wszystko.
Even if you think you have far, far too much junk,
Nawet jeśli uważasz, że masz o wiele, o wiele za dużo śmieci, ciemności, zła, to nie ma znaczenia.
darkness, badness, doesn't matter. The soul can handle it.
Dusza sobie z tym poradzi.
Let's take a deep breath together at this time of the apocalypse.
Weźmy razem głęboki oddech w tym czasie apokalipsy. Proszę, oddajcie to wszystko.
Please give it all, all unto the soul.
Wszystko oddajcie duszy.
The human cannot repair or fix it.
Człowiek nie może go poprawić ani naprawić.
The human just simply turns it into another story that's lived out in the other realms without conclusion, without resolution.
Człowiek po prostu zamienia to w kolejną historię, która jest przeżywana w innych wymiarach bez konkluzji, bez rozwiązywania.
The same thing is happening right now to all of your past lives.
To samo dzieje się teraz ze wszystkimi waszymi przeszłymi wcieleniami.
As you release, they release.
Gdy je uwalniasz, to i one się uwalniają.
As you give unto your soul all of the perceptions of wrong and bad and wounds and being weak, as you do this, they do this as well.
Kiedy oddajesz swojej duszy całe postrzeganie niedobrego i zła, ran i bycia słabym, kiedy to robisz, one również to robią.
Oh, you can just feel all, all of those old stuck energies being released to the soul, cleansed and brought to wisdom,
Och, możecie po prostu poczuć, jak wszystkie te stare, zablokowane energie są uwalniane do duszy, oczyszczane i doprowadzane do mądrości,
and then given back to each and every lifetime as divinity, given back to you as the most special of all light.
a następnie oddawane z powrotem do każdego życia jako boskość. Oddawane z powrotem jako najbardziej wyjątkowe ze wszystkich świateł.
You don't have to think about it, work on it.
Nie musisz o tym myśleć, nie pracuj nad tym, nie musisz przechodzić przez wszystkie szczegóły swojego życia.
You don't have to go through all the details of your life. It is right now just about releasing these things
Właśnie teraz chodzi tylko o uwolnienie tych rzeczy
to your soul
do waszej duszy,
and then allowing yourself back the gift of
a następnie pozwolenie sobie na powrót daru tego światła waszej boskości do tego życia.
this light of your divinity into this lifetime. It couldn't come in.
Nie mogłaby wejść, nie mogłaby być jej tutaj, gdybyś nadal trzymał się mocno tych wszystkich starych rzeczy.
It couldn't be here if you were still holding on tight to all of these old things. Let's take a moment just
Poświęćmy więc chwilę na uwolnienie.
for releasing. Here on the eve of the apocalypse, for releasing.
Tutaj, w przeddzień apokalipsy, na uwolnienie.
Don't worry about specifically what you're releasing.
I nie martw się o to, co konkretnie uwalniasz.
I feel some of you trying to go through the laundry list in your mind, the long, long list.
Czuję, że niektórzy z was próbują przejrzeć w myślach tę długą, długą listę.
Don't worry about it. Just release. Be willing to release right now all of that old stuff.
Nie martw się o to, po prostu uwolnij. Bądźcie gotowi uwolnić teraz wszystkie te stare rzeczy.
Anything that is not in harmony with your true light that is still within your body or your mind,
Wszystko, co nie jest w harmonii z waszym prawdziwym światłem, co wciąż jest w waszym ciele i umyśle.
let it be released right now.
Niech zostanie uwolnione właśnie teraz.
Give it unto your soul.
Daj to swojej duszy.
It is the greatest thing you can do for yourself and all of your past lives in this moment.
To najwspanialsza rzecz, jaką możesz zrobić w tej chwili dla siebie i wszystkich swoich przeszłych wcieleń.
I release.
Uwalniam.
I release all things that are not in light, that are not in harmony,
Uwalniam wszystkie rzeczy, które nie są w świetle, które nie są w harmonii, które nie są w radości w moim życiu.
are not in joy in my life. I release.
Ja uwalniam.
I give it to you, soul.
Daję Ci to, moja duszo.
I turn these things over to you.
Przekazuję Ci te rzeczy.
I know that you know what to do because you're my soul.
Wiem, że wiesz, co robić, bo jesteś moją duszą.
I give these unto you.
Daję Ci je.
And then wait.
A potem czekaj.
Wait quietly and patiently.
Poczekaj spokojnie i cierpliwie.
You start to feel that stream of light and divinity to come in
Zaczniecie odczuwać ten strumień światła i boskości, który wejdzie do waszego życia od dwudziestego drugiego marca.
from March twenty-second on into your life. It's everything you've ever experienced, ever done, all the things that your past life have experienced and done now,
To wszystko, czego kiedykolwiek doświadczyliście, co kiedykolwiek zrobiliście, wszystkie rzeczy, których doświadczyliście i zrobiliście w poprzednich wcieleniach, teraz powracają z mądrości duszy.
coming back from the wisdom of the soul, now coming back to you as divinity.
Teraz wracają do was jako boskość.
So dear Shaumbra, all over the world,
Tak więc, droga Szambro na całym świecie, kiedy zbliżamy się do tego czasu apokalipsy, kiedy jesteśmy w przededniu apokalipsy, proszę, abyście każdego dnia na to pozwalali.
as we come to this time of the apocalypse, as we are on the eve of the apocalypse, I ask that each day you allow, and as you allow, release. Take a moment or two each day.
Jak pozwolisz, uwolnij.
Come back, listen to this shout again.
Poświęć na to chwilę lub dwie każdego dnia. Posłuchajcie jeszcze raz tego shoudu.
Allow yourself to
Pozwólcie sobie uwolnić wszystkie te rzeczy.
release all of these things.
Pozwólcie sobie przywrócić boskość.
Allow back the divinity.
The apocalypse isn't a global event, it's a personal event.
Apokalipsa nie jest wydarzeniem globalnym, to osobiste wydarzenie.
It will have its effect on the planet in times to come, but right now it's a deeply personal thing.
Będzie to miało wpływ na planetę w nadchodzących czasach, ale w tej chwili jest to bardzo osobista sprawa.
If you're looking for the implications, you're looking for the proof, you're looking for the change, don't look out there.
Jeśli szukasz skutków, szukasz dowodów, szukasz zmiany, nie szukaj tego tam.
Look right here.
Spójrz w swoje serce.
That's where it's happening.
To właśnie tam to się dzieje.
And it happens when you release,
I dzieje się tak, kiedy uwalniacie, dajecie wszystkie rzeczy swojej duszy
give all things unto your soul, and let it return
i pozwalacie jej powrócić ze światłem waszej boskiej natury na tej planecie.
with the light of your divine nature on this planet. Let's take a deep breath together.
Weźmy razem głęboki oddech.
A deep breath together.
Głęboki oddech razem.
At this time, it's long been prophesied and is now here.
W tym czasie, który był od dawna przepowiadany i teraz jest tutaj.
Is it real?
Czy to jest prawdziwe?
Give it a try.
Spróbuj.
With that, remember that all is well.
Wraz z tym pamiętajcie, że wszystko jest dobrze w całym stworzeniu.
All of creation. I am Adamus of Saint Germain.
Jestem Adamusem Saint-Germain.
Thank you.
Dziękuję.